Witam ponownie ze zdrapką dzisiaj, jedną zdrapką, tak skromnie bardzo, ale to już taka dłuższa przerwa była od ostatnich nagrań. Dzisiaj mam tutaj ekstra linię za dziesięć złotych z numerkiem dwadzieścia dwa. Ostatnio miałam taki komentarz, że żeby po prostu starać się nie pomijać e, jakichś symboli, no ale wiadomo, kurczę, jak to jest w... no, jak to się mówi, w praktyce jest bardzo ciężko to, o to. Dobrze, zaczynamy drapanie, bo szkoda czasu. Teraz mamy tak. Serce i kości. Serce. Mam nadzieję, że coś, co nieco tam widza, widać, przepraszam. Wyszłam po prostu z wprawy nagrywań, o, że tak powiem. Serce i kości, serce. Tu nic ten. Serce. No, trochę dali tych serduszek. Kości. Serce. Uuu. Serce i kości. Więcej już tutaj nie widzę. Chociaż wiadomo, znowu coś się coś pominie, jak zwykle. Kolejne dwa symbole to leżak i klapki. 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 Drugie klapki. Leżak. Klapeczki. Znowu tych klapek tak dużo, nie? Może, może. I tutaj, tutaj pusto. Dobrze. A może tak pojedziemy. Cytryna, kwiat. Cytryna, kwiat. Nie ma. Tu nie ma. Tu również pusto. Mamy tutaj pierwszy symbol w ostatnim okienku, ale cytrynki nie ma. Teraz tak, tu się już piłka naddrapała i rolki, ale przerwa długa. Ech, piłka i rolki. Mm. Rolki. Tu mamy pust... A jest, dobra. Widzicie, zaś bym pominęła. Rolki.
Tu również rolki, a piłki nie było w ogóle. Wow. Dobrze. Kolejne dwa symbole, diament i dzwon. Diament i dzwon. Dzwon. <laughs> Tu nie ma. Tu jest diament. Mhm. Tu nic nie ma. A rolki. O, znalazły się. Tu też rolki się znalazły. Diament. A dzwonu nie widzę. Diament się jeszcze pokazał, ale... Dobrze. Następne dwa symbole to jest słonik i tęcza. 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 Słoń. Tęcza. Kolejna tęcza. Słoń. Mm, tęcza. I chyba wsio. Wsio, wsio. Kolejne dwa symbole. To jest wiatrak i rower. Wiatraczek i rower. Wiatraka gdzieś widziałam. O, tu jest. Mm. Tu jest wiatrak. Ym, a, słonik się jeszcze pokazał. No proszę. Wiatrak. Rower. Rower. Mm, co tu jeszcze mamy? Tu. Rower. I wiatrak. Dobrze. Taka jedna zdrapka. Po co szaleć od razu na początek. Czapka i księżyc. E, czapka tutaj mamy. Czapkę tu. Księżyca nie widzę. Czapka. Kolejna. Tutaj nie ma. I tu też nie ma. Dobrze, kolejne dwa symboliki to jest arbuzik i popcorn. Arbuzik i popcorn. Hmm. Mamy popcorn. Tutaj mamy pusto.
Arbuzika chyba w ogóle nie widziałam. I popcorn. Dobrze. Następne dwa symbole. Korona i motyl. A księżyc był, to dlaczego go pominęłam? Stwierdziłam, że go nie było, a jednak się znalazł. E, korona i motylek. Tu nic. Tu też nic. Hmm. Kurczę, słabo. Ani jednego symbolu z tych dwóch. Dobrze. Następny mamy łódź i słoneczko. A motylek, widzicie? I tak zawsze jest. Się szuka innego symbolu, a się znajdują jeszcze te poprzednie. Jakiś tak cud mały. Dobrze. Słońce i łódź, bo teraz zaś wyszłam z tego. Dobrze. Łódź, słońce. No jakby ta gwiazda była, fajnie by było, ale tu można pomarzyć. To się okaże. Serce było, tak? Bo tak dziwnie naddrapałam. Um, dobrze. Łódź. Tu też jakby ta podkowa była, to też... No ale... No. Tu nie ma. Łódź. Łódź i słońce. Nic nie widzę więcej, ale zaś będą komentarze pewnie typu, że znowu pominęłam. No i jeden komentarz taki miałam, no. Sakwa i ptak. Jakby ten ktoś wiedział, jak to się robi, nagrywać i, i jednocześnie drapać, no to by się dowiedział, jak to dokładnie idzie. Sakwa i ptaszek. Tu mamy ptaszka. Tu mamy kolej. O, mamy linię. Jak fajnie. Choćby zwrocik, super. Tak, tu mamy ptaszka. Tu mamy łódź. Łódź była, tak? Z tego co kojarzę. Zaraz sprawdzimy. Łódź, łódź, łódź. Jest, tak. Zaś nie nadrapałam, widzicie. Dobrze. Kolejne dwa. Ostatnie symbole to jest parasol i podkowa. A ty mi tu pokazuj. Podkowa. No ale tu już nic z linii nie będzie. Podkowa. Mamy kolejną linię, słuchajcie. A to siostra zakupiła te zdrapki dzisiaj. Jedną ona już podrapała z numerem dwadzieścia jeden i wygrała dziesięć złotych. No, więc naprawdę. Tu mamy podkowę. Mm, parasol.
Parasol, ale te okulary nas blokują. Tu nic. Tu dwie parasolki. Lodów nie było. Tak. To by było na tyle. Dobrze, sprawdzimy teraz sobie wygrane. Gdzie to było teraz? Tu mamy dziesięć złotych. A drugie też <gasps> dwadzieścia złotych, słuchajcie. Jejku, po takiej przerwie i się udało. Dwie zdrapki były wygrane. Sprawdzimy sobie jeszcze kontrolne. Mamy E, E, E. No super. Tu już siostra właśnie, tak jak wspominałam, nadrapała i tu miała dziesięć złotych. No super, naprawdę. Dobrze, dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.